Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Let's Play Tomb Raider. Teraz, jak w poprzednich odcinkach mi się nie udało ogarnąć tego poziomu, czyli w dwóch odcinkach się tego nie udało zrobić, tak mam nadzieję, że w tym odcinku, czyli trzecim, w końcu ogarniemy ten etap. Jak widzicie, wchodzimy do, nie wiem, nagrobku, czy tam świątyni Damoklesa. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, co to jest za bóg, czy tam też półbóg, ale zaraz się przekonamy, czego on był bogiem. O ile wiadomo, że Posejdon był królem mórz, a więc właśnie jego królestwo składało się z wody, że tak się wyrażę, tak zaraz się dowiemy, z czego będzie się to składało, z czego będzie się składało to królestwo i będziemy wiedzieli, czego on jest bogiem, ale coś tu nie pyka. No teraz! Cholera. A może to chodzi o to, żeby teraz to... Mogę. Chyba trzeba to podłożyć. Wtedy się fajnie skoczy, bo jak widzieliśmy, wskoczyłem na to. I to nie udźwignęło ciężaru Lary. Dlatego jeśli to by się tu wsadziło... O, proszę. Jak pięknie. Jest ładnie. O to chodziło. O, to się masz puścić spokojnie. Nic ci się nie stanie. Jakaś zapora? Co dla nas zapora? O. Dobra. I tu mam jakiś miecz. Na pewno nie był bóg wojny chyba. Bo greckim bogiem wojny był chyba Mars albo rzymskim. Nie wiem, czekajcie. Tu mam jakąś szachownicę. Coś mi mówi, że jak staniemy na złych kolorach, to się coś złego stanie. Dlatego wolę sobie to obejść po prostu. Co to było? Coś tu jakby wysiadło. Tu coś zaraz pyknie. Coś złego. Aha, jak to podniesiemy, to nam spadnie to na łeb. Może jest tu coś? Dobra, wiecie co, spróbujemy. No okej, enter i szybko unik. O, tak jak myślałem. O! Cudownie. Nie wiem, to był jakiś bóg mieczy czy czegoś? Lubił miecze. Ruchu... Aha, powoli możemy chodzić, znaczy możemy... Cholera. No, najważniejsze, tylko jeden miecz może spaść, a czy tylko raz. Więc trzeba mieć to na uwadze i gdzie są miecze? Tam są miecze, czyli tu trzeba będzie uważać. Czyli spokojnie jak tu... Nie, myślę, że jak spokojnie to przejdziemy, to będzie spokojnie. <laughs> Chyba nie o to chodziło. Kurde, muszę wyczaić, jak to się rusza. Dobra, tędy, tu zaraz nam coś spadnie. Okej. Musimy przejść gdzieś.
O, dobra, dobrze się tu nadziałem. Kurde, zapamiętywanka. Dobra, poczekajcie. To się wsunie. To wyskoczy, czy można prosto. I szybko na białe. Tu też na białe? Aha, dobra, zauważyłem. Tu na białe. A nie, tu trzeba spieprzać. Dobra, tu. Wsunie się i na białe. O cholera. <laughs> Dobra, trzeba ostrożnie tu chodzić, kurczę. Ale już mamy rozpykane, jak się tam powinno przejść, więc jest dobrze. Jest połowa sukcesu. A tu mieczyk już nas nie zaskoczy. Dobra. Białe. Dobra. Nic się nie stało. Tu białe. I tu spieprzać. Uhu! Jest okej. Tu coś spadnie, tu też coś spadnie. A my musimy się dostać... Kurczę, trzeba to być ostrożnym. Dobra. Tu coś spadnie. Dalej, spadnij. Okej, jest git. Nie wiem, gdzieś zapisane, gdzie one spadają, kurczę. Bo tu nie mogę tak daleko się na prosto pójdziemy. To padną. Okej, jest git. Teraz tylko, gdzie musimy lecieć? Tu nie polecimy, bo bez sensu. Chyba że tu się nam otwiera. Co raczej będzie niemożliwością. Dobra, tak jak myślałem. I co teraz? To jest dobre pytanie. Co teraz należy tu zrobić? Nie wiem. Wskoczyć na to? Nie, na to się nie da wskoczyć. Nie, nic nie ma. To jest dobre pytanie. Co to teraz trzeba zrobić? Tam się wychodziło, tu byśmy nie wskoczyli, bo jest za wysoko. Tu przyszliśmy. Nic nam to nie dało, no cholera. O, proszę bardzo. Ostatni mieczyk. No pięknie. No jeszcze od tamtego momentu, wiecie co? Dobra. Ja to zastopuję. Ogarnę, o co chodzi. I jeśli przejdę to, to dam wam znać, chociaż poczekajcie. Tu coś jest ciekawego, ale... O, proszę bardzo. Nie wiem, czy w tą stronę śmieliśmy bujnąć. A, no proszę, chyba o to chodziło. A, tu coś trzeba będzie wcześniej otworzyć. Bo tu się inaczej nie dostaniemy. Tam jest jakieś piórko czy coś. O, tu jest jakaś dźwignia.
Która pewnie nam otwiera te rzeczy. Aha, my musimy wykorzystać te pułapki, znaczy te wysuwające się miecze. Po to, żeby się tu dostać chyba. Nie, to nic tam nie dało. Dobra, może tam coś się odsunęło. Szybko przejdziemy. Nie, tu nie ma nic. Tu nie ma nic. Kurde, dobrze będzie jak <laughs> jak ta sekwencja skończy się w tym odcinku. A tu nie przejdziemy nigdzie, trzeba się na dół opuścić. Aha, bo tu mamy jeszcze mieczyk. A, czy jednak tam trzeba wyjść, dobra. Wszystko jasne. Ach, wybaczcie, długo to trochę potrwało. No dalej. Pamiętam sekwencję. Tu. Białe. Białe. I do końca. I tu będą mieczyki. A tu przejdę. Będzie ok. Najlepiej sobie przechodzę koło wszystkich mieczyków, sobie uruchomić, ale przeżyć. Dobra, tu jest light. Teraz muszę koło tego przejść tutaj. Między tymi dwoma. Oj, mało brakowało. Ten trzeba jeszcze uruchomić. Ok, uruchomiony. Wszystkie? Chyba wszystkie. Dobra. Jest ok. To nam się chyba nie uruchomi, mam nadzieję. Nie uruchomiło. I jest, proszę bardzo. Kolejna półka skalna. I teraz dojdziemy ładnie do tej dźwigni. I co ona nam odblokuje? Pewną drugie, tamto białe. Nie, te, no tam nie będziemy chodzić po jakieś piórko. Nie jesteśmy tyle od kolekcjonowania. Bo tu można wskoczyć. I tam dalej nic nie daje. Tu kurde nie będę skakiwał na to, bo chyba nie doskoczę. A nic ciekawego tam nie ma. Dobra. Nie, puśćcie, puśćcie, nie chcę tam iść. Ja nie chcę. Dobra, tu mamy light. Jeszcze raz tylko szybkie spojrzenie, żeby nic nie zaskoczyło. Dobra. I teraz tu mam odblokowane, ale co to nam da? Tylko i wyłącznie szybsze przejście dotąd. A my chcemy się dostać tutaj. A stąd się bujniemy tam. Dobra, pójdziemy jeszcze do góry, może tam coś ciekawego będzie. Nie wiem, otworzy się coś. Drzwi automatyczne. O kurde. Nie zdążyłem. Dobra, wespnij się. Z shiftem to było? Nie. Z shiftem się puszczało.
No dalej, czemu się nie możesz złapać? Dobra, z E się wchodziło do góry. No, dobrze jest. Teraz pójdźmy sobie w prawo może. A, to w sumie nie ma różnicy chyba. Już myślałem, że się nie złapie. Lara nie jest głupia. Lara się łapie wszystkiego, czego może. Hua. Hua. Kurde, na śmiech jak jakiś down. No kurde. Nie powiem, bo taka zagadka da mi trochę... Jeszcze nadal mi daje, kurde. Zawrót głowy. Przyprawia mnie o zawrót głowy. A już weźmy sobie to piórko. Jak już tu jesteśmy. Nie zaszkodzi, a zawsze się może niby przydać. Teoretycznie. No dobra, podnieść. Aha, dobra. I w dół. Na szczęście mamy teraz odblokowane to przejście. To możemy sobie na razie przechodzić. Teraz pytanie, co musimy do końca zrobić? Szybciej, skaczesz szybciej niż chodzisz. To lepiej, to dobrze. Cudownie wręcz. Okej. Kręcenia tyle, te filary takie wybielone są, ale czy one coś nam dają? Czy tam nie doskoczy? Ale tu może doskoczyć, dobra, no. O, to chodziło. No, nie pomyślałbym, naprawdę. I hopsa w dół. O, mamy życie. Teraz szybko kucza wcisnąć. No patrzcie. Zapędziłem się. V-ką, dobra. V? A, C jest małe, V jest duża apteczka. Jeszcze raz, once again. Ale nie tak. Ale nie tak. No, okej. Już lepiej, już lepiej. Znowu żmudne wchodzenie. Kurde. Cud w ogóle, że mechanizmy jeszcze działają po tylu latach. To jest starożytny kościół. W zasadzie, kurde, nieźle się musieli namęczyć, zanim to wszystko zbudowali. Ciekawe, jaką tajemnicę to ma skrywać. Na pewno jakąś ważną, skoro... Dobra, tylko teraz... Czy ja mogę tak skoczyć do tyłu? Nie mogę skoczyć, cholera. Wiecie co? Poczekajcie, jak tam doskoczę, to się z wami skontaktuję z powrotem. Ho, ho. Okej, witajcie, w końcu udało mi się to ogarnąć. Tak to wyszło, że myślałem, że tak trzeba będzie zrobić, ale niestety Przez, że tak powiem, sterowanie wykonane w tym Tomb Raiderze trochę mi to utrudniło, ponieważ próbowałem już tak zrobić. Otóż trzeba było się rozbujać, wcisnąć klawisz do tyłu i skoczyć po prostu. No logiczne niby, nie? No właśnie tak planowałem to zrobić, tak robiłem. Ale niestety zamiast do tyłu Lara mi skakała do boku, w bok, więc mówię sobie, kurde, no nie można tak zrobić, nie? No ale po kilku próbach w końcu ogarnąłem, że gdy się rozbujam, należy puścić wszelkie przyciski, tylko wstrzymać przycisk w dół i wtedy Lara wykona skok pod odpowiednim kątem, to znaczy prostopadle do ściany. No i udało się w końcu. Trzy puknięcia. Trzy. Okej. I w końcu się udało. Trochę mi to zajęło, że to rozkminić. Kilka razy straciłem tutaj życie, lecz na szczęście udało się wszystko. I Domokles jest ogarnięty. Teraz ostatni grobowiec, ostatni klucz, który będzie znajdował się, nie, Posejdona, byliśmy tam do góry, coś trzeba będzie wykombinować. Tu możemy jakoś wrócić w ten sposób, co przybyliśmy? Chyba nie, trzeba będzie ześliznąć na sam dół. A dobra, to już uruchomiliśmy. Odpalmy sobie klucz. Przepraszam, czy chcecie mi powiedzieć, że ja nie mam tego klucza? Nie, mam, już się wystraszyłem. Dobra. Wpakujemy tutaj kluczyk. I za chwilkę skoczymy do ostatniego grobowca. Nie wiem, jak to na jaskinia, jak grobowiec, cokolwiek to jest. Coś z kluczem po prostu, tam gdzie musimy znaleźć nasz klucz. Jestem ciekawy, co się kryje za tamtymi wrotami. Prawdopodobnie jakieś cuda niewidy, może kolejny artefakt, tak jak w Peru, co ostatnio tam byliśmy. Po spotkaniu dość ciekawej rzeźby, która nagle ożyła. Zobaczymy, co teraz będzie. Aha, tutaj nie możemy przejść. Trzeba zrobić tak. Na samą górę. O, na samej górze czeka nas świątynia kogo? Kogo to jest świątynia? Zaraz zobaczymy. Na samej górze czeka nas świątynia Atlasa. Kojarzy mi się nazwa, ale nie pamiętam z czym. Dobra, co musimy zrobić? Z tego co patrzę, musimy skoczyć tu, tu, tu i wtedy tu się suniemy tam. Ale żeby tam się dostać, musimy iść na samą górę.
O, no tego chyba nie zestrzelimy. Oj, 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 nie, nie tam. Nie tam, Laro. Nie tam. Okej, tu doskoczę, doskoczę, nalajcie. Kurde, ciekawe co to już, nie pamiętam co to robiło. Chyba wysuwał nam tamten podeślik, który mamy już wysunięty. Czyli już nie potrzebujemy z niego skorzystać. Za to musimy teraz iść na samą górę i doskoczyć tutaj. No dokładnie tutaj. Na szczęście udało nam się to bez jakichś większych problemów. To możemy opuścić? Nie, to już jest opuszczone. Okej. I hyc. Ojej. Myślałem, że już nie doskoczy. No wespnij się tam. Wspinaj się, ma, wspinaj. I teraz, aby wykonać to dobrze, musimy jakoś tam. No jest, jest git. Oj! Nie tam! No ty głupia! No nie, no i znowu trzeba będzie lecieć tam w samą górę. Nie, na szczęście nie trzeba będzie lecieć na samą górę. Save point w dobrym miejscu. Well done, ale teraz oczywiście mój ogar nie na miejscu. Nudne, nudne, dalej. Nie może być to nudne. Musi być ciekawe. Znaczy kto by to oglądał, jakby to było nudne. W zasadzie <laughs> nikt. Haha. Dobra, teraz trzeba to dobrze ogarnąć. Okej. I dobrze ogarnięte na szczęście. Wkraczamy do Królestwa Atlasa. Nie pamiętam, co to był za Bóg. Zaraz zresztą zobaczymy. Kurde, myli mi się mitologia grecka z rzymską. Już nie wiem dokładnie, kto jakim bogiem był. No daj. Do góry. Do trzech razy sztuka. Raz, dwa, trzy. No okej, ogarniętość to doskonałość. Mhm. <laughs> Bardzo to było mądre. Nie powiem, że nie. I teraz uwaga. Co nam przyniesie ostatni Bóg, ostatni Bożek. Co to jest? Cokolwiek to nie jest, fajnie wygląda. I co to za zjeżdża? Bo nie widzę. Nie, wysuwają się stopnie. Teraz trzeba szybko zapierdzielać. Bo to się wysuwa. Dobra, i co to będzie robiło? Zapewne za chwilę tu zginę. Bo to są włócznie. To są włócznie. Wezmę sobie. Tam jest ostatni klucz. A mogę to wziąć? Ha, fajnie. Nie mogę tego wziąć.
Okej, trzeba będzie się wykazać szybkim sprytem. Bo on opuszcza, to zaraz spadnie. Musimy skoczyć. Fajnie. Okej. Już wiem, co trzeba zrobić. Trzeba stąd spieprzać. Tyle, ile sił w nogach. Myślałem, że zdążę tam dojść. Laro, szybciej! Tam spadnie, spadnie w czeluść. Dobra, może się uda strzelić to stąd. Nie, nie ma takiego zasięgu. Czekajcie, dobra, tu spieprzymy. Musimy skoczyć. Weźmy sobie, znajdźmy taką... O, tu są jakieś rzeczy, dobra, dobrze wiedzieć. To się zasunie. Aha! Dobra. Już mam pojęcie, co tu trzeba zrobić. Tam teraz wskoczę, tam pewno nie wskoczę. A tam też coś jest fajne, tylko jakaś rzecz. Dobra, nie będziemy teraz tam kombinować. Zróbmy to, co do nas należy. Dosięgnę? Dosięgnę, dobra. Teraz trzeba się trochę odsunąć. No i jeszcze dalej. Dobra, stąd. O, trzeba trochę bliżej jednak. Mam nadzieję, że zdążę uciec. Spieprzaj! Nie patrz, jak to się kula. Okej, o to chodziło. Indiana Jones! Indiana! Uhu! Pięknie! O to chodziło. No i teraz się tam nam wysunie. Rzecz, dzięki której będziemy mogli coś wysunąć. Pewno drugi raz. Pewnie drugi raz te poprzeczki, tyczki. Tu nam coś się rozwaliło. No i to będzie można wskoczyć na lajcie. I o to chodzi. O to tak powinno być od razu. Tam jest jakieś coś. A, wejdźmy sobie. Zbierzemy, co nam szkodzi. Piórko! Albo jakiś posążek. Nie, to chyba grot włóczni jest. Dobra, wysunie się drugi raz. Nie, wysunie się na stałe, mam nadzieję. A tak. Nie, nie wysuwa się na stałe. Trzeba będzie to jeszcze raz za chwilę. Za chwilę jeszcze raz uruchomić. Tymczasem borym lasem Lara idzie i zbiera kluczyk. Coś się stanie? Nie, chyba nie. Mam nadzieję, że nie. Punkt kontrolny zaliczony. Zaraz otworzymy nasze wrota. To będzie troszkę dłuższy odcinek, już widzę, ponieważ jak przestałem nagrywać, to było około 15 minut, więc będzie, nie wiem, może z 25 minut pewnie odcinek, no jak nie więcej. Mam nadzieję, że będzie wart obejrzenia. No, tu na razie zdążyliśmy, to nie ma co się strachać.
Okej, teraz na sam dół, byleby bezpiecznie, tak jak ostatnio. <laughs> Teraz pytanie, skoczymy w górę? W górę. Na wyczucie, nie wiem. O, dobra, moje wyczucie nie skutkuje. Jeszcze raz, teraz jednak skoczymy sobie w dół. Raczej w dół, w tył. Co by tyczkę złapać. O, już! Aha, więc to się opuszcza wtedy, jak przestanę na tym być. A, czyli nigdy by to nie miało szansy, żebym właśnie skoczył tak jak zawsze. Okej, teraz trzeba coś takiego zrobić, żeby zejść szybko na dół. Bo przecież jesteśmy dość wysoko. Okej. Nie, spokojnie się spuścimy wszędzie. Tu, tu, tu. Nie no, tu chyba nie, ale nie wiem, czemu się nie złapała tej krawędzi, skoro ona była, wystawała, no właśnie wystawała. <laughs> I mogła na niej zawiesić paluchy swoje, ale no nie, bo po co? Mr. Księżniczka, znaczy Mrs. Księżniczka. Dobra, złap się. Tam się opuścimy. Bez zbędnych ceregieli. Aha, tu miałeś drabinę, musisz. Doskoczę? Dobra, doskoczę. Dobra, tu już się zmarnuję. I jakiego koloru to klucz był? Chyba seledynik? Seledynik, dobrze. Chyba seledynik, nie wiem, czy to jest seledynik, czy co. Tu jakiś dziecię, kwalopeka i dziennik. Chcemy drzwi otworzyć. I uwaga, coś się kryje za drzwiami, pewnie koniec etapu. I następny etap będzie przed nami. Dobra, czyli to by było na razie wszystko, ale nie wiem, czemu mam to oznaczone jako Peru, skoro to jest... Peru? Nie, to jest gdzieś dalej. Dobra, mniejsza z tym, dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Let's Play Tomb Raider i mam nadzieję, że powoli zbliżamy się do końca, żeby naszej ciekawej przygody. Także jeśli się podobało, komentujcie, oceniajcie i dawajcie łapki w górę. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, hej!